Cześć, witajcie w moim garażu. Dzisiaj zajmiemy się Citroenem Berlingo B9. Zapraszam do oglądania. Dziś na szybko chciałbym się zająć wymianą manetki obsługi radia. Akurat to będzie na przykładzie Citroena Berlingo 2010 rok. Dlaczego wymieniam? W tej manetce, która jest w aucie, brakuje tej osłonki, tego przycisku, jest sam micro switch tylko. Mam drugą, także postaram się ją sprawnie wymienić. Dzisiaj dla odmiany polecę z przedniej kamery, żeby widzieć to, co kameruję. Tu mamy, o, tak jak widać pod spodem nie ma przycisku, jest tylko ten mikroswitchik. O. Jest to dość frustrujące, także zaraz zaczniemy działać. Wstępnych oględzin wnioskowałem, że tu jest Torx T20. Także postaram się to sprawnie odkręcić. Zobaczymy, czy tylko to, czy coś jeszcze. Także mamy jedną śrubeczkę. Z drugiej strony drugą. Dobra. O, wyłączę sobie przechodkę. Jest i druga. A zobaczymy, czy gdzieś nie ma kolejnej. Do góry wyszło. Okej, wypuściło. Dobra. Mamy element. Fartuch. Stacyjki tylko. <laughs> Będzie najlepiej. Regulacja kierownicy jest zwolniona, żeby lepiej to wyszło. Tak mi się zdaje bynajmniej. Dobra. Wyszło. Nie zobaczę, jak się do tego zabrać. Tu mamy przycisk. I pewnie on tylko będzie trzymał. Jakoś będzie się do niego dostać. Nie sądzę, żeby to było skomplikowane.
No dobra, chociaż trochę poświecę. Zobaczyć, gdzie to tam, jak tam. Dobra. Pokażę. O! Tu jest taki cyndelek, który trzeba wcisnąć. Okej. Pięknie wyszło. To co pisze czujnik. Teraz porównamy, czy takie same, żeby potem nie było. Co prawda delikatnie stacyjka przeszkadza, ale skoro tam to wyszło, to i to musi wejść. Działa. Czyli zabieramy się za montaż z powrotem. Pewnie tak. To sobie opuścimy, to sobie opuścimy. Ale musimy zacząć od tutaj strony stacyjki. Widać, widać? Tu jest taki cyndzel. No tam musi pewnie zahaczyć się jakoś. Będziemy się starać to jakoś to zrobić. Tutaj widać, żeby... Jeszcze góra. O. Góra złapała. Tam też. Montujemy teraz górę. Ładnie klik, klik, klik.
Jeden, drugi. Teraz możemy przykręcić te dwie takie śrubki. Czyli naprawa skończona, przyciski działają. Trzymajcie się, do następnych realizacji.